To jest nasza. Czyli
Jest ciężko, ale spodziewałam się, że będzie gorzej. Ale tak naprawdę tak, razem jak śpiewamy te pieśni, uczestniczymy razem, jest taka siła, idziemy razem, jest bardzo, jest wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie, bardzo życzliwi po drodze, bardzo wiele okazują nam życzliwości. No i mam nadzieję, że dotrwamy, znaczy jesteśmy tego pewni, że dotrwamy, no wiadomo po co idziemy, każdy ma jakieś swoje własne intencje. Jestem bardzo szczęśliwa, że w ogóle uczestniczymy i że, że tak naprawdę każda z nas po, po jakichś tam latach, jakichś przejściach z wiarą, no odnalazłyśmy się tutaj, jesteśmy, to się cieszymy.
Ciężko. Ciężko, bo jest bardzo gorąco, ale idzie wytrzymać.
Pani pierwszy raz idzie, czy?
Tak, pierwszy.
A skąd pani jest?
Z Płocka.
Jak się idzie, jak trasa?
Bardzo dobrze, tylko gorąco, ale dajemy radę. Także oby tak dalej.
Nogi nie bolą?
Trochę bolą, ale nie jest źle.
A który raz idziecie?
Ja drugi. Trzeci.
Na Jasną Górę idę drugi raz. Wcześniej chodziłam kilka razy na krótsze pielgrzymki, właściwie kilka, kilkanaście, osiemnaście razy. W ubiegłym roku nieporównywalnie gorzej mi się szło jak w tym roku, ale ciężko jest, generalnie jest ciężko. Lata człowiek swoje ma.
O, ja już chodzę za trzydzieści lat, ale chodziłam pod kościół. Potem tutaj zaczęłam pracować, więc zaczęłam tu. Sąsiedzi się dziwili, co ja tu wyprawiam, że ludzie przychodzą. Ale potem zaczęli wszyscy patrzeć na mnie i wszyscy mówią, my pani pomożemy. I teraz cała z bloku panie wszystkie mi pomagają, z tego i sąsiedniego. Także nas, no dzisiaj mieliśmy gości sto sześćdziesiąt osób.
I skąd jesteś?
Z Pomiechówka.
I jak ci się idzie?
Dobrze.
Nogi nie bolą?
Troszeczkę.
A ile masz lat?
Dziewięć.
Tak, kiedy pierwszy raz na pielgrzymce, ale bardzo fajnie jest, fajna atmosfera, tylko trochę nogi bolą.